Hej, witam was w kolejnym odcinku Cities Skylines. Ostatnio wspominałem, że moglibyśmy zrobić elektrownię wodną i troszkę obejrzałem poradników na ten temat. No i okazuje się, że nie bardzo. Potrzebujemy przede wszystkim stromych zboczy, które zatrzymają tę wodę, jeśli będzie chciała się ona cofnąć, bo jak przegrodzimy tamą rzekę, to oczywiście zbierze nam się woda do tego poziomu, jaki jest na tamie. Tutaj mamy wszystko równe, tutaj jedynie robią się fajne okolice, dość strome i tutaj jak spojrzymy, mniej więcej od tego poziomu, chociaż to jest dość wysoki, chociaż nie no, tutaj ten poziom, taki jak tu, wchodzi na ulicę, więc powiedzmy, że jakbym tutaj zrobił dotąd, to no sto czterdzieści tutaj, maksymalnie udało mi się sto dziewięćdziesiąt, jak przed odcinkiem przymierzałem, namierzyłem się sporo, no ale raz, że brak funduszy, a dwa, że jest spore ryzyko, że mi tutaj gdzieś zaleje. A jak zaleje, to jeszcze woda ze ściekiem pójdzie prosto na teren rafinerii ropy, więc <laughs> wolę się wstrzymać nieco z budową elektrowni wodnej i po prostu postawimy na inne rodzaje yy, zasilania. Tutaj widzę, dalej jest problem. Oj, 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 i z ruchem drogowym też jest duży problem. Chodziło mi o problem ze śmieciami, ale <laughs> ruch drogowy wyszedł w międzyczasie. E, więc chyba muszę zrobić tak. Drogi. Drogi wyższego tieru i droga czwórka. Ulepszanie. E, to już jest droga czwórka, tylko że no właśnie. To jest już ta droga. A ta z pasem zieleni a, zmniejsza natężenie hałasu. Ciekawe. A ile ona kosztuje w utrzymaniu? dziewięćdziesiąt sześć, a ty osiemdziesiąt. No to dużej różnicy takiej nie ma. Bez przesady. Pyk. Pyk. Aha. To miejsce jest już zajęte. Przez co, przepraszam? Czy to jest jakiś budynek specjalny? Policja, dobra. Policję mogę przenieść tu. O. I wrócić do rozbudowywania ulicy. Tą drogę ewidentnie trzeba poszerzyć nieco. O. Tutaj. No kilka domków wygryziemy, ale no jest to poświęcenie, na które jestem gotów. Tutaj tylko będzie teraz zwężenie. Na wlocie do tej dzielnicy całej. Kurde no. Dobra, mniejsza. Tutaj ewentualnie może się uda jeszcze podłączyć. Chyba że pierdykniemy duże rondo, ale to tutaj tu nie ma miejsca na duże rondo. Ono musiałoby tutaj się zaczynać i łączyć z tym rozjazdem całym. Ajajajajaj, karamba. E, tutaj też wypadałoby drogę ulepszyć. Tylko tu już bez pasa zieleni, oczywiście.
Um, to miejsce jest zajęte. Przez co? Co tutaj jest? Spalarnia śmieci. No tak. Spalarnia śmieci. Czy mogę ją przenieść? Nie mogę tutaj. Kurczę. Tutaj ją przeniosę. Dobra. To jest Goods Unlimited. Sklep, sklep. Dobra. To te mogę wyburzyć już. Te mogę wyburzyć, ulepszając drogę. O! Ej, ta cała droga była ulepszona poza tym jednym małym fragmentem. Ciekawe. Ale okej, to teraz spalarnię odstawimy na miejsce, bo w zasadzie tutaj dobrze, żeby była przy głównej drodze. I te śmieciarki wszystkie mogły sobie wyjeżdżać, o właśnie tu na miasto. Um, strefę przemysłową możemy tutaj przywrócić. O, bo się usunęła przy okazji. Sklepy tu. Pyk, dobrze. I tu. Tutaj mi się w niektórych miejscach troszeczkę pousuwały, a nie ma powodu, żeby ich tam nie odstawiać, nie? Oj, tutaj mam spory obszar. W zasadzie to mógłbym tutaj się połączyć do tej autostrady. To by było niegłupie, gdybym zrobił tutaj taką przelotówkę. I to na przykład ulepszył. Nie, tego nie. To muszę zrobić jako... Ech, strasznie głupio to jest, bo tak, tutaj jest główna droga, która kończy mi się w rzece. Musiałbym ją wywinąć tutaj dookoła. A ta droga z kolei ładnie by mogła iść prosto i zawinąć tu, ale z kolei kończy się na wlocie już do miasta. Więc mógłbym ten cały wlot przerobić i wtedy niby by działało. No nie wiem, nie wiem. Pomyślimy jeszcze. Na razie zależy mi na tym, żeby zmniejszyć natężenie ruchu w centrum. Tutaj jest strasznie niedobrze. Eee, założę się, że wszędzie mi poustawiało światła bezużyteczne. Oczywiście, że tak. Wypad ze światłami, nie chcę ich nigdzie. Żadne skrzyżowanie świateł mieć nie będzie w tym mieście. Taka radykalna polityka. Światłom mówimy stanowcze nie dziękuję. Um, usuwamy tu stop. Niech oni mają wszędzie równy priorytet. Tutaj trochę bardziej dociążymy, tam odciążymy. Tutaj jest problem. To trzeba przebudować. No dobra. Yy, wezmę się za to. Um, tego nie da rady ulepszyć. To zróbmy tak. Wyburzmy to. Pyk. I zróbmy... Czy mogę tutaj sześciopasmówkę, która zjeżdżałaby z tych obu? A co to? Czym ty jesteś? Rampa. Łączy autostrady z drogami miejskimi. Nie, to nie o to chodzi. Autostrada z ekranem akustycznym. Nie chcę ekranów. Sześciopasmowa, o proszę. I co? Da radę jakoś je złączyć w tę sześciopasmówkę? Pociągnę ją tutaj.
Ulepszę do sześciopasmówki. To jest już sześciopasmówka, dobra. To sorry. A, to tak. Tutaj to by wypadało przesunąć. Tylko nie ma opcji przesunięcia tego za bardzo. A może tutaj przyłączę to, odepnę którąś z tych. Zobaczmy na drogi. Na drogi, nie na strefy. No, co się dzieje, gro? Proszę mnie nie trollować. Dajcie mi tak. O, tę drogę jakby pogrubić i połączyć tu, odciąć w tym miejscu i ona by tutaj była główną od strefy przemysłowej, nie? To by nie było głupie. To zróbmy tak. Tu czteropasmówka, ulepszamy do czteropasmówki i czy ona na coś wejdzie? Na elektrownię wejdzie. Elektrownię można by przesunąć... E, C, można by przesunąć. Z pewnością by można. Tutaj na przykład. Gdzie nie postawię, to coś wyburzy. Czy ty hałasujesz, czy smrodzisz? Przepraszam bardzo. Elektrownio. Mo, powiedz ty mi, mów do mnie. Um, elektrownia tutaj, zobacz, jak się wstydzisz. I zanieczyszczenia i hałas. Okej. Czyli tutaj hałasują. Więc można by je przenieść tu. O, o, o. Dobra, dobra. Nie, nie w tą. Obróć się normalnie, ale nie w tą. No, ty możesz. Dobra, w dupiu. Tutaj będziesz. Jak mi zaleje, to będzie przypał. <laughs> I tą też tu, w sumie. O, przytulimy jedną do drugiej i połączymy je ze światem kablami, tymi tutaj. I wszystko powinno dalej działać ładnie. Sieć powinna funkcjonować, tylko oczywiście nie funkcjonują drogi. Te to w ogóle stoją na chodniku, na, na trawce w sumie teraz. I tak, tą drogę wyburzamy. Potem ją jakoś przerobimy. Tutaj musimy z pewnością drogę ulepszyć. To niech będzie czteropasmowa. O, brzmi jak plan. To wszystko się teraz wyburzy niestety. Ale no dobra, czekajcie, może tak. Tutaj czteropasmowa. To jest ważne, żeby ona tutaj istniała. I tutaj. I tu. To jest główny wjazd do całej strefy, więc trzeba. Um, to proszę wypierdzielać. Niestety, przykro mi. Cofamy panu koncesję. Po tym jak już wyburzyliśmy, to cofamy koncesję. I jest krzywe jak diabli z jakiegoś dziwnego powodu. No ale okej. Okay. Um, tutaj usuwamy połączenie. Pyk. Niech będzie tylko taka droga. Tutaj będzie miała już odgałęzienia dalej, ale nie tu. I teraz yy, tutaj to jest podłączone w zasadzie tu. Więc tutaj, a nie, te nie są podłączone. Dobra, to zróbmy tak. Tu i tu.
I nie wiem, tutaj potrzebuję, nie potrzebuję, no zrobię na wszelki, żeby miało. Niech się cieszy i ma. Teraz tutaj jest droga. Droga główna wjazdowa do całej strefy przemysłowej. Um, to wtedy tą drogę niepotrzebnie zrobiłem aż czteropasmową. W takim wypadku, więc zmienimy ją z powrotem na zwyklaki. Pyk, pyk, pyk i pyk. Nie jest potrzebne aż takie bydle w tym miejscu. Pokażcie mi, o, na tym schemacie będzie mi łatwiej budować. Tutaj to. Przyjmie na siebie większość obciążenia. Teraz. A tutaj będzie wjazd do miasta. Fajnie, że nie będą tak blisko siebie. I teraz trzeba wykombinować najważniejsze, czyli jak połączyć jedno z drugim. To z tym. To tak, to jest czteropasmówka, czy nie? Nie jest czteropasmówka, ale zaraz się nią stanie. To mogę ulepszyć. O, proszę bardzo. Czy ciebie też mogę? Nie, ciebie nie mogę. Kurczę. Dobra, to zróbmy tak. Yy, drogi proste. Zapewne teraz mi się nie pozwoli zbudować. No właśnie, bo już wjeżdża jedno w drugie. Um, hmm. No, taka droga to jest malutka. Za malutka. A czym ty jesteś? Czteropasmowa z buspasami. No jasne, świetnie, doskonale. Tego potrzebujemy. O, skrzyżowania. Może wy mi coś poradzicie. O kuźwa. To jest duże rondo. A małe rondo? Halo, małe rondo? No musiałbym tutaj to wbić w miasto. Musiałbym je wbić w miasto, żeby... O, wtedy tutaj by było spoko. Albo... O, od razu tak sobie weźmiemy, co się będziemy pierdzielić. I koniczyna. Koniczyna to jest takie jak tu. I dobra. Tak tego nie ogarniemy. To musimy tutaj drogi. Hmm. A może już usunięcie tego wystarczy, aby odkorkować tą drogę? No bo niby samochody na samej się mieszczą. A poza tym typem, który stoi na samym środku. Um, a jak zrobić krzywe? I tak. Ty. Tu. I... Nie. Ty. No kurde. Nie, bo tu musi być autostrada w ogóle. Przeróbmy z powrotem na autostradę jak było. Autostradę. Jaką? Taką. To jest zwykła autostrada, nie? To jest autostrada. Taka ma być. I od niej będzie prościej też zbudować drogę. Um, hmm. No, rampa to nie będzie zbyt dobra. Taką rampką jak połączymy to z tym. Czy ta rampa w ogóle ma więcej niż jeden pas? Nie, ona ma jeden pas tylko. Potrzebujemy czegoś chociaż z dwoma.
Już nie ulepszamy. Nie ulepszamy, budujemy najwęższą, jaka jest, z dwoma. Z szerokim chodnikiem, no świetnie. Podstawowe drogi. Podstawowe. Czteropasmowa, nie, potrzebujemy dwupasmowej, ale jednokierunkowej. Jednokierunkowe, dwupasmowe. Czy wy się połączycie? No wy się niby połączycie, ale to jest znowu powrót do tego, co było. Dobra, zobaczmy jeszcze podgląd tak. Po pierwsze strefy, a po drugie drogi. Drogi teraz są, czy są połączone wszystkie? Puszczę pauzę i zobaczymy. Bo strefy mogą po... O nie! Źle zrobiłem, oczywiście, że źle. Um, ta droga w tom, niech zawraca. Halo, panie drogo. Proszę się nawrócić. W tom się proszę nawrócić. Tu. Dziękuję bardzo. I teraz y, jestem absolutnie pewien, że tutaj mają światła. To jest... O, nie mają świateł. O kurde. Wypad ze światłami. Stop usuwamy. Nie chcę tu nigdzie widzieć świateł. Dobra. Coś tu się sprzedało. Przykro mi. Um, tutaj można w sumie uliczkę jeszcze pociągnąć, taką zwykłą, malutką. Machnąć. Dwukierunkowe potrzebujemy. O, zwykła. I super. Jest. I teraz tutaj można strefę walnąć. Przemysłową, taką najzwyklejszą w świecie. O. Pyk. Tutaj co droga czteropasmowa zabrała, to oddajemy. Um, tutaj strefy nie ma z jakiegoś powodu, ale spoko. Niech i tak będzie, czy raczej właśnie nie będzie. Um, tutaj przemysłowa, no niech już będzie jak była. I tu. No i to oczywiście. Tutaj poprzenosiłem rzeczy, a też można coś ogarnąć. No tutaj to nie wiem, czy ktoś się będzie chciał rozkładać na takim małym icku. Co tutaj jest? Oj! Zalewa woda. Dlaczego? Przecież ja nic nie zrobiłem z wodą. E, dobra, to czekajcie. Ja mam pomysł. Co mogę zrobić w takim wypadku? Kształtowanie krajobrazu. Zmiana terenu. Dobra. I teraz. Um, tu. Nie. W tom. Jest, dobra. Tutaj zrobimy taki zaułek, który trochę mi tę wodę odsunie od budynku. No, pod budynkiem nie podniosę, ale chcę tutaj go osłonić. No, w takim tempie to ja tego za tydzień nie podniosę.
Dobra, jak to wygląda? No, wygląda to absolutnie bez zmian. Dlatego zrobimy jeszcze bardziej skarpę. Proszę skarpę. Nie chcę wyrównywać, łagodzić. Chcę zmieniać nachylenie. O, nachylenie. Od wysokości zadanej do... Halo. Jak to zrobić? Kliknij przycisk pomocniczy, a następnie przycisk podstawowy. Dobra, czyli tak, tu i tu. O, dobrze. Ciągnij skarpę. Pięknie. Piękna skarpa będzie. Ale będzie wystawać. Ło. Ale się zrobi sucho tutaj. Jak ta skarpa rzekę przekieruje. Dobra. Zobaczymy teraz, czy coś się zmieni. O, proszę bardzo. Zatrzymało się na skarpie i się przelewa przez skarpę. Um, jest sporo gorzej niż było. Jest dużo, dużo gorzej niż było, bo zaczyna kolejne domy zalewać. I jeszcze raz. Tym razem odtąd zrobimy wysoką skarpę, żeby już nie miało prawa nic się przelać. Tu. Dotąd. Teraz zapraszam próbować. A, i co teraz zrobisz, rzeko? No tutaj, o, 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 nie udało jej się dupnąć w to. E, tylko magicznie przenika i wciąż zalewa. O kuźwa. Zburzyło budynek. Zawalenie. O kurde. Co się dzieje z tym prądem w rzece? Przepraszam bardzo. Ja tutaj nic z rzeką nie majstrowałem. A tutaj się rzeka porąbała. No chyba na samą wzmiankę o planowanej budowie chce mi tak zrobić na złość. No dobra. W takim razie pozostaje mi tylko jedno. Um, ucieknę się do filozofii pewnego amerykańskiego byłego prezydenta i pierdyknę mur. Jak nie chcecie po dobroci, to damy tak. Tutaj ten poziom, tu chcemy. Do góry, do góry, do góry. Do góry, do góry, do góry. Do góry, do góry. Nie tu. Kuźwa, wyższy poziom, nie niższy. Dobra. Robimy tak. Jak nie chcecie w dół, to... Znaczy, jak chcecie w dół, to my wam na siłę wciśniemy do góry. O, tutaj taki mur. Taki mur zrobimy. Taki duży mur. O. Um, muszę zebrać ziemię. Świetnie. Tutaj jak zrobię takie wyżłobienie, to mi zaraz zacznie... W sumie niech zacznie kotłować. Tutaj się zatrzyma ta woda. Dobra, pyk. I tu. I próbujemy. Co teraz powiesz, rzeko, durna? O, o, tutaj poziom mi spada, ale dlaczego? Halo, ja nie zagrodziłem rzeki. Zrobiłem tutaj taką do połowy tamę. Jedynie. Stąd woda. Proszę spływać. Dziękuję bardzo. Pyk. Tego nie usunąłem. Absolutnie nie.
Nie usunąłem tego, ale się usunęło, bo czemu nie? Spoko, no przynajmniej przestało mi zalewać budynek, tak bez powodu trochę. E, tutaj się chyba nic nie zmienia. Tu się nic nie zmienia, nie. Ale musiałem tam ziemi nawalić, nawet nie patrzyłem, ile pieniędzy na to poszło, ale no pewnie poszło. Tu teraz elektrownię wodną sobie pierdyknąć, ale by po... tutaj by mi się przelało na bank, zobaczycie. Ja bym się nie zdziwił, jakby tutaj mi zaczęła woda się teraz cofać. Tak szczerze, szczerze. Wiecie co? Aż zrobię normalnie. Zmniejszę trochę długość tej skarpy, żeby aż tak ostro mi tej yy, wody nie blokowała. Czyli tak, tutaj wkopujemy. Nie, w tą. Tutaj wkopujemy. O. O, wygładzamy trochę skarpę. O, żeby tutaj mi się nie robił taki prąd wsteczny, bo on mnie niepokoi. O, jak się patrzy ruch wody tutaj. Ja tutaj widzę, że tutaj woda się zaczyna kotłować. Jak ona tutaj się kotłuje, to stąd napływa, tutaj się wraca, zrobi się tutaj takie nagromadzenie i sru przez miasto i tutaj przy autostradzie wyleci. Ja, ja już znam takie zabiegi, zobaczcie, o. O. Się mała menda kręci. Ja to muszę mieć na oku, bo ja coś czuję, że mi to pójdzie. A czekajcie, nabrzeże. W sumie, w sumie były nabrzeża, mogłem budować nabrzeża. Gdzie one są? W dekoracjach? To? Place. Inne parki, rekwizyty, to nie to. Zabytki? Nie, to nie będzie nabrzeży w zabytkach. Nie wiem, gdzie, gdzieś były nabrzeża, może kiedyś je znajdę. Elektrownia słoneczna, o, to jest śmieszne. A to jest naftowa, ona jest droga. Na nią mnie nie stać. Zobaczmy, czy wszystkie rzeczy mają wystarczające finansowanie. Dostępność opieki zdrowotnej. Ło! Szalo. No, halo, co tu się stało? Co jest z wami? Brak wykształconych pracowników. No, przecież jest uniwersytet. No jest uniwersytet, czy nie ma uniwersytetu? Co mam tutaj u was zrobić? Opustoszały. To wypad. Wszędzie brakuje pracowników. No przecież są studenci. Studiują. A tu co? Śmieci. A tu śmieci to akurat mały problem. Dobra, nakłady na szkolnictwo. Jak wygląda u nas szkolnictwo? Eee, uniwersytety. Nie, to jest biblioteka. Uniwersytety. Szkoli całą tę dzielnicę. Cała ta dzielnica się uczy. Więc o co chodzi? Skąd to zwątpienie? Hmm. Czy ja muszę mieć szkolnictwo na terenie zakładu? Naprawdę uniwersytet musi tutaj być specjalnie. Uniwersytet trzeciego wieku yy, w leśnictwie Wyrwi Dęby, a drugi w Ropnikach, tak? O, o co chodzi? Szkoła średnia. Jak ze szkołą średnią? Tutaj nie. A nie, bo to jest przecież uprawy tu są, tutaj nie będzie szkoły. Dajcie mi spokój. Mam wykształconych ludzi, no. Dorośli, poziom wykształcenia. Aha, niektórzy są wykształceni, inni nie. Dobra, to biblioteki trzaskamy. Gdzie jest biblioteka? Tu jest jedna. Dobra. Tutaj jest biblioteka? Nie ma. Tutaj jest poziom wykształcenia w ogóle tragiczny. Zobaczcie.
Edukacja uniwersytecka, licha. Szkoła średnia dwadzieścia procent ma średnie wykształcenie, czterdzieści trzy ma podstawowe, uniwersytet raptem trzy. Czyli wychodzi na to, że jeszcze nie dorośli do tego etapu. Czy mogę jakieś prawo dać, które będzie się odnosiło do szkolnictwa? Bo na pewno coś jest. Podatki, planowanie przestrzeni nie. Nacisk na edukację, proszę bardzo. Zwiększy budżet na edukację i spraw, aby młodzi dorośli automatycznie wybierali kształcenie zamiast pracy. Dobra, to czekajcie, nie włączę tego w całym. Włączę to na placu pośrednim. I tutaj jest nacisk na edukację. Ok. I w ogóle to muszę to poszerzyć. Zdawało mi się, że zrobiłem to w poprzednim odcinku, ale nie wiem, może coś dobudowałem. O, chyba że to na ten obszar poszerzyłem, a potem jeszcze ten przyszedł. Mniejsza. No, dobra, teraz powinno działać. To teraz musimy monitorować trzy rzeczy. Po pierwsze, wykształcenie, czy się kształcą. Po drugie, czy tu woda nie robi dziwnych akcji krzywych, ale już się chyba uspokoił prąd. Tutaj powin- to powinno być bardziej skośne. Ale liczyłem, że uratuję te sklepy, dlatego no nie właziłem na nie. W tom tego nie wydłużę przecież, musiałbym tak iść. No ale skoro i tak je wywaliło, to ewentualnie mogę przesunąć to wzgórze. I ruch uliczny. Czy ruch uliczny się rusza po ulicy wreszcie? Piotra Szewczyk ulica, super. A czemu wy stoicie, przepraszam? Korki jak cholera. Pokażcie mi korki, czy teraz jest mniej czerwojejku. Ale no dobra, jest dużo czerwonego, ale mniej takiego, o, takiego. Krwiście czerwonego. Tutaj to nie wiem, co się dzieje w tym momencie. Czy one tutaj zaparkowały, naprawdę? Nie, w tą stronę czekają. Jeden to w ogóle zniknął sobie. No i czekają, i czekają, i korek jest. Super, świetnie. Zajebiście. A to jest jeszcze autostrada, jak rozumiem. Nie, to jest sześciopasmówka. Sześciopasmówka, która idzie mi przez całe miasto, to spoko. To jest akurat dobra. Um, tutaj też jest maleńki ruch, dosłownie tyci. Tutaj pewnie czerwone jak jest, to tylko na skrzyżowaniach. No, dokładnie. Czerwonego nie ma praktycznie. Tutaj jest trochę za duży ruch i tutaj troszkę się pchają. Ale poza tym jest zajebiście. Ale to, co się dzieje na dole, to na górze, to jest ła. Tutaj jest duży ruch, ale nie stoją. A tu stoją wszyscy. Nic nie jedzie, wszystko stoi. Świetnie. I co ja mam z wami niby zrobić? Poszerzyć wam drogę? Mogę poszerzyć tę drogę, no ale tutaj macie obwodnicę. Czemu nie pojedziecie tędy? Tu i naokoło. Tu macie taką ładną drogę szeroką. To nie, to się uwzięli. Tutaj się w ogóle zwęża przez ten most. Może ją ulepszę?
Ej, może ulepszenie tej drogi coś dano. Kombinuję jak mogę, żeby cokolwiek. Duże drogi. To jest sześciopasmowa. Czy mogę ulepszyć to do sześciopasmowej? Nie można rozbudować do tego typu. A czym ty jesteś? Jaką drogą ty jesteś? Powiedz mi. Most. Sześciopasmowa. Ty jesteś sześciopasmowa, tylko z jakiegoś powodu węższa. Pewnie przez ten most. Nie masz tego środka, co? Pokaż to. No są też trzy pasy w jedną, trzy w drugą. Niby jest spoko. Jak yy, z ruchem, w sensie światła i tak dalej, wszystko wyłączone, dobra. Yy, tutaj się niby działa. Nie wiem, no doradźcie coś, drodzy widzowie, bo tutaj stoją przecież i zdechną w tym korku, zanim przejadą. Tą drogę ulepszę na czwórkę. Po prostu. No bo co innego mi zostaje. Pyk. Trudno. Wszystko to się posprzedaje teraz. Ale za to będzie mniejsze obciążenie. I oczywiście zrobiły mi się światła, jak znam życie. Proszę pokazać skrzyżowania. Ha, wiedziałem. Wypad ze światłami. Dacie radę. Ci, co się w ogóle wpakowali jeden na drugiego. Do, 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 ten różowy, halo. Kolego, ty w inną gęstość wszedłeś niż kolega obok. Pff, nie wiem już, co tu się dzieje momentami. Wielopoziomowy węzeł przesiadkowy metra. No muszę obczaić metro. Może metro jest rozwiązaniem. Pociągnę sobie stąd. Czy ja jestem w stanie pod rzeką? To jest dla mnie najważniejsze. Czy ja mogę pod rzeką pociągnąć? Konstrukcje sieciowe. Yy, nie, chcę metro. Konkretnie metro. Pociągi. Węzeł komunikacji pasażerskiej. To nie chcę metra. Proszę schować mi durne powiadomienia o nowym budynku. Jakbym chciał, to bym kliknął. Stacja metra naziemna. Na to tory metra. Ale muszę mieć stację. No okej, spróbuję. Ale to jest dziesięć tysięcy, kurde no. Nie wiem. Mogę spróbować tutaj stację metra. Jedną gdzieś. Nie mam pojęcia jeszcze, gdzie ją wcisnę. Tutaj w ogóle wywalę centrum miasta. <laughs> I zrobię stację metra, będzie dobrze. O, tutaj była zielona. Burząc masę budynków, ale byłaby zielona. Może to jest rozwiązanie, ale nie, no bo tutaj z kolei od autostrady taki wlot, że to jest tragedia. Tutaj bym mógł. Jakby się ob- obrócić raczyła, to bym ją tutaj zainstalował, ale no nie raczy. W poprzek tych dwóch dróg. Nie, musiałbym tutaj drogi burzyć. O, a tu? Zamiast tego może. A, to by było rozwiązanie jakieś. Tutaj zrobić stację metra, tylko czy ona pojedzie pod rzeką? To jest dla mnie główny warunek. Chociaż tutaj tak naprawdę i tak nie musi jechać pod rzeką, bo tutaj jest... Ej, tych samochodów narąbane jak diabli. No cóż, dobra drodzy widzowie. Spróbujemy powalczyć jeszcze z problemami komunikacyjnymi w kolejnym odcinku. Tymczasem ja bardzo dziękuję wam za uwagę i widzimy się jutro. Cześć!